Witaj! W tym materiale zaprezentuję Ci, jak wykorzystać program OBS Studio jako wirtualną kamerę w Google Hangouts, Meet, na Skype'ie, w Zoomie oraz Discordzie. Dzięki wtyczce OBS Virtual Cam możesz przygotować dowolny materiał zamiast kamery. Ta funkcja jest często wykorzystywana podczas zdalnych spotkań biznesowych, w których bierze udział od kilku do nawet kilkudziesięciu osób, a także podczas e-lekcji, zwłaszcza w dobie pandemii. Pomysłowi uczniowie za pomocą tej wtyczki zaczęli tworzyć fake kamerki, tak aby nauczyciel myślał, że uczestniczą w e-lekcjach, a finalnie oglądał on nagrany wcześniej film. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i zaczynamy. Aby po uruchomieniu OBS-a w funkcjach panelu sterującego pojawiła się opcja uruchom kamerę wirtualną, należy przejść na stronę internetową, do której link znajdziesz w opisie pod tym filmem, OBS Virtual Cam 2.04 i poprzez link Go to Download ściągnąć plik, następnie zainstalować go. Po uruchomieniu instalatora klikamy akceptuję, następnie Next, ponownie Next. Wybieramy opcję pierwszą dla czterech wirtualnych kamer, klikamy dalej i instalujemy. Po zainstalowaniu OBS Virtual Cam przechodzimy do narzędzia, następnie Virtual Cam i tutaj mamy applet opcji z zainstalowaną wtyczką. Interesuje nas opcja Auto Start. Jeżeli chcesz, aby ta wirtualna kamera odpalana była za każdym razem, gdy włączysz OBS-a, zaznacz tę opcję. W tym miejscu wybieramy nazwę wirtualnej kamery, domyślnie OBS Kamera i klikamy Start. Następnie krzyżykiem zamykamy tę opcję. Teraz na potrzeby kamery wirtualnej stworzymy sobie nową scenę. Klikam w plusik w panelu scen, następnie wpisuję kamera wirtualna. Zatwierdzam przyciskiem OK i w tym momencie, w tym miejscu mogę dodać cokolwiek. Może to być kamera wideo, może to być film, który będzie odtwarzany dla osób, które będą korzystały z mojej kamery, które będą na nią patrzyły. W tym wypadku właśnie tak zrobimy. Wybiorę sobie źródło danych, następnie wpiszę film. Powiedzmy, że chcę zaprezentować film na Google Hangoutsie albo na przykład na Skype'ie, czy też za pomocą Zooma, albo na przykład na Discordzie. Tak więc klikam przeglądaj, następnie wybieram plik wideo, dla przykładu pierwszy lepszy i teraz mogę zaznaczyć opcję pętla, coś co robi wielu uczniów. Dokładnie chodzi o to, że wcześniej, zanim uruchomiona zostanie transmisja, zanim udostępniony zostanie obraz, uczniowie nagrywają sobie film wideo, który trwa powiedzmy 2 minuty. W trakcie siedzą przed komputerem i uważnie patrzą na to, co dzieje się na ekranie monitora.
Nauczyciel myśli, że są obecni na e-lekcjach, a tymczasem ich przy komputerze nie ma lub zajmują się zupełnie czymś innym. I jest to właśnie oto sposób taki na fake kamerkę przy użyciu OBS Virtual Cam. Zaznaczam zatem pętlę i potwierdzam przyciskiem OK. Pierwsze lepsze wideo, coś takiego, mogę to sobie zmniejszyć, bez problemu ustawić w dowolnym miejscu na ekranie. Dodatkowo mogę wpisać na przykład swoje imię i nazwisko, tak aby na przykład osoba, która ogląda akurat mnie w danym momencie wiedziała, kim jestem. Klikam na plusik, następnie wybieram tekst, zatwierdzam przyciskiem OK i podaję swoje imię i nazwisko, które wyświetli się każdemu, kto ogląda obraz z mojej kamery. Dodatkowo można dodać tu również kolejne rzeczy, które udostępnia nam OBS Studio, ale nie na tym będziemy się teraz skupiać. Udostępnijmy ten ekran teraz w Skype'ie. Przechodzimy do Skype'a, następnie klikamy w trzy kropeczki, wybieramy ustawienia i klikamy w dźwięk i obraz. Teraz wyświetla nam się informacja, że nie ma widocznej kamery. Co zatem zrobić? Wracamy szybciutko na momencik do OBS-a i klikamy w uruchom kamerę wirtualną w panelu sterującym. Teraz możemy z powrotem wrócić do Skype'a i jest nasza kamera z OBS-a. Ona jest odwrócona, ale to jest naturalne. U osób, które patrzą na kamerę, jest ona dokładnie tak samo wyświetlana jak dla Ciebie w OBS-ie. Tutaj i na innych aplikacjach typu Zoom, Google Meets będzie ona odwrócona. Dobrze, działa. W 100% w Skype'ie działa. Przechodzimy zatem dalej. Teraz przechodzimy do Discorda. Odpalamy Discorda. Następnie klikamy w koło zębate, czyli ustawienia użytkownika. Przechodzimy do głos i wideo. Następnie w dół i wybieramy OBS Virtual Camera. Przetestuj wideo. I jest również odwrócony, ale osoby po drugiej stronie ekranu będą widziały ten obraz prawidłowo. Działa w 100%, a więc w dwóch aplikacjach mamy już skonfigurowaną kamerę wirtualną z OBS Studio. Teraz przejdziemy sobie do Google Meets i wejdziemy do pierwszej lepszej rozmowy wideo, która została przygotowana. Może to być na przykład spotkanie biznesowe, bardzo ważne. Kamera została uruchomiona, ok, tylko że nie o tą kamerę nam chodzi, zatem klikam sobie tutaj na tą kamerę, następnie przechodzę w obraz i wybieram OBS Virtual Camera.
Krzyżyk i ponownie kamera wyświetla się już w Google Meets. Po drugiej stronie prawidłowa są wtyczki, dzięki którym można odwrócić ten obraz tak, aby on również u nas się wyświetlał poprawnie. W tym momencie akurat nie jest to mega potrzebne, dlatego przechodzimy dalej. Kolejna aplikacja to Zoom Meeting i tutaj również musimy zmienić ustawienia kamery. W tym celu klikamy sobie tutaj na tę strzałkę skierowaną ku górze i wybieramy OBS Virtual Camera. Klikamy w Start Video i również jest nasz obraz z OBS Studio. Także odwrócony i także poprawnie wyświetlający się po drugiej stronie ekranu. W ten oto prosty sposób można skonfigurować w OBS-ie wirtualną kamerę, za pomocą której można uczestniczyć interaktywnie w różnego typu spotkaniach czy podczas e-lekcji w dobie pandemii i innych sytuacji, które wymagają użycia tego typu technologii. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz śmiało w komentarzu. Jeżeli materiał Ci się podobał, daj łapkę w górę, a jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to. Zapraszam gorąco. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymaj się, cześć!
Sound white boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound.